Siema wszystkim, Omni, przywitaj się.
Siema.
Cześć moi drodzy, dawno nas nie było. <clears throat> Z 2 dni, kiedy myśmy ostatni raz nagrywali?
Chyba tam w tych ruinach.
No, zacznijmy od tego, że jesteśmy w kanionie, Grand Canyon Chiang Mai na północy kraju. To jest stary kamieniołom, to żeby tak jakbyście wiedzieli, gdzie jesteśmy w tym momencie. No, ale zaraz opowiemy wam wszystko, co miało miejsce dotychczas. Wydaje mi się, no rzeczywiście, że chyba skończyliśmy w ruinach. W ruinach Ayutthaya, tak?
No, chyba tak.
Obok Bangkoku. No i od tego czasu się całkiem sporo wydarzyło, bo z tych ruin wróciliśmy sobie busikiem. Tam mieliśmy małe, małe pierwsze negocjacje z tymi, z tuk-tukami i tak dalej. Obni jak zwykle poległ. Nie wiem, czy już o tym mówiłem, czy bo już nie wiem, który raz ty poległeś. To powinniśmy ci takie kreski dawać na ramieniu, wytatuować kreski.
To no, ale wiesz no.
<laughs> No ale się uczysz, nie?
No już coraz lepiej idą negocjacje.
Coraz lepiej idą o mnie <laughs> negocjacje. Kiedyś może się uda. No, ale co najważniejsze, wróciliśmy stamtąd do Bangkoku i tam musieliśmy szybko po dysk skoczyć, żeby zgrywać dane z tej kamery. I miejmy nadzieję, że to, co teraz nagrywam, się nigdy nie straci, bo ja mam taki stres, że to się straci.
Aha, w tym centrum handlowym.
Byliśmy w Pantip Plaza, to jest centrum handlowe pełne elektroniki. Kupiliśmy ten dysk bardzo szybko. W ogóle wróciliśmy nawet dość szybko. Wzięliśmy sobie tuk-tuka. <laughs> Koleś był wkurzony. Za stówkę nas wziął do tego. 100 batów, tam 10 zł. Powiedział, że nas tak zawiezie do centrum, ale chyba klął pod nosem, jak nas wiózł, bo długo jechaliśmy.
Bo długo jechaliśmy.
No ale chyba wiedział, że są korki, nie? Chyba wiedział, ile to będzie trwało. No i co? I tam żeśmy poczekali sobie, wiecie, wzięli prysznic jeszcze w hotelu Obni. Ja się nie myłem. <laughs> No i wzięliśmy autobus 19:30 do Chiang Mai. Autobus był bardzo spoko. Mieliśmy w pełno miejsca na nogi. Kocyki dali jakieś wafelki, wodę do picia, plus jeszcze on w trakcie trasy po 4 godzinach, tam gdzieś w nocy o pierwszej czy coś, zatrzymał się, dali nam tam jakiś ryż. Nie, taka stacja była wielka. Mi się to przypomina, myśmy na Filipinach jechali chyba z Rafałem i też była taka stacja po prostu, że miejsce, gdzie wszystkie autobusy się zatrzymują i tam ludzie idą siku i jedzą i tak dalej. I tutaj dość podobnie to wyglądało. No i co dalej?
Też dali.
Przyjechaliśmy tutaj rano, godzina, kurde, 7 chyba była, do Chiang Mai.
Rano. No, chyba nawet pół do siódmej, bo to...
To jest w ogóle największe miasto, drugie miasto w Tajlandii, ale nie jest zbyt duże, bo nawet jest mniejsze niż Gliwice.
Tak. Tylko że tu jest około 150 tysięcy.
150 tysięcy mieszkańców. No to tak, kurde, jak na Azję bardzo małe miasto. W ogóle tych Tajów chyba jest mało. Nie wiem, może się nie lubią mnożyć. Na pewno w porównaniu do Filipin to jest ich mało, gdzie tam stolica ma 30 milionów, kurde, i każde miasto, wiecie. Chociaż też nie było jakiegoś szału, no ale jak było miasto, to miało sporo.
No, wracając do naszej historii z powrotem, znaczy z przyjazdem.
No to później hostel.
Poszliśmy do hotelu. Niestety zamknięte, wszystko zamknięte, pocałowaliśmy klamkę, ale znaleźliśmy w końcu kogoś. Pozwolił nam zostawić bagaże, bo wiadomo, że o godzinie 8 rano nie możemy sobie wejść do pokoju, bo check-in jest tam o 13 na przykład. No i zostawiliśmy bagaże. Tak jeszcze wam powiem, ile tutaj kosztuje spanie. Tu żeśmy wzięli takie spanie, ile za coś koło 40 zł na dwie osoby, czyli po 20 zł na głowę. Myślę, że takich spań będziemy szukać już po prostu.
No bo coraz
Nic powyżej 500 batów. Nic powyżej tam.
z wiatrakiem zamiast klimatyzatora.
No, albo na północy w ogóle jest chłodniej tutaj. Znaczy chłodniej. Teraz jest tak jak w Polsce w lecie, bardzo fajnie, przyjemnie, nie? Jest godzina, która 10 rano.
No, jakoś tak.
No i to jest całkiem przyjemne takie. Idziemy zobaczyć, gdzie się pływa w tym kanionie całym.
I co, wzięliśmy później te rowery rano.
Tak, i wypożyczyliśmy sobie rowery rano i pojechaliśmy na wycieczkę. Rafi nam powiedział, bo on tu był w Chiang Mai przez 3 miesiące, jeśli się nie mylę. Rafiego znacie z Filipin, ze mną podróżował tam. Jak ktoś nie zna, to niech sobie tam poszuka <laughs> we vlogu filipińskim. No, wzięliśmy te rowery i pojechaliśmy na zachód miasta jakieś wodospady oglądać, ale po drodze spotkaliśmy zoo. Było tak?
No, było zo. Na chwilę weszliśmy, na chwilę zobaczyć.
Było zoo. No, weszliśmy na chwilę zobaczyć, zeszło nam tam z 2 godziny albo ten. Było całkiem niezłe, chociaż no 150 batów kosztował wjazd, czyli tak my liczymy, że to jest niby 15 zł. To jest trochę więcej, nie?
Mhm. No, trochę więcej.
No, 17, no ale tyle był wjazd.
17.
No i myśmy tam sobie wchodzimy, albo jakby się chciało z akwarium, to 500 batów. Ale myśmy akwarium olali, mówię, nie będziemy 500 batów płacić, nie? Żeby zobaczyć akwarium, nie? To już do Wrocławia przyjedziemy kiedyś sobie.
No i za pandy jeszcze chcieli dodatkowo.
No i idziemy, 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 a tam kurde za pandy dodatkowo chcą 150 batów, żeby pandy zobaczyć. Obni był napalony na pandy, ale jak zobaczył, że 150 batów jeszcze chcą,
Jeszcze dwie pandy tylko były w środku.
no to już nie chcieli.
No to
Co tam było? Tu jest jakiś ten, zasady. Aha, nic, myślałem, że nie wolno się ten, że nie wolno się rozbierać albo nie wolno pływać, ale pływać podobno wolno.
rozbierać. No to no na tym się położymy, na tych bambusach.
No, o tutaj. No i zoo było całkiem niezłe, powiem wam. Byliśmy kiedyś w Ekwadorze, też żeśmy zoo odwiedzili. Fajnie jest takie coś sobie zoo. Ja lubię muzeum w danym kraju, jakimś mieście, czy Muzeum Narodowe odwiedzić, żeby wiedzieć, o co chodzi. Czy jadę do miasta, lubię sobie do muzeum wpaść, żeby wiedzieć żeby wiedzieć, wiecie, historię tego miasta, czy coś takiego. Tak tutaj żeśmy do zoo sobie wpadli, żeby zobaczyć, jakie tu mają zwierzaki, inne tego typu rzeczy. No i powiem wam, że nie byłem zawiedziony.
Słonie były fajne i koale.
Tak, słonie, koale, dużo żółwi bardzo, tego typu zwierzaki.
Pingwiny, a to pingwiny chwilę.
No fajne to było. Coś żeśmy tam sobie mogli poczytać jeszcze po drodze o tym, co tutaj żyje w okolicy. Mieli kozy i o barany, wiecie, oni są tacy, że jak zobaczą... Myślisz, że to jest do tego?
No do tego.
<laughs>
<laughs> Do czego ma być?
Może ktoś gacie suszy tutaj.
<laughs> A tam jest zajęte. Janusz przyszedł i Grażynie zajął miejsce w pierwszym rzędzie, popatrz.
<laughs> Może. No. <laughs> Więc później poszliśmy nad wodospad zobaczyć sobie. Za bardzo nie chcieliśmy iść w głąb. Znaczy ja to bym jeszcze poszedł gdzieś bardziej w głąb, ale Obni w swoich japonkach nie bardzo chciał iść w głąb. Stwierdził, że jednak nie da rady.
Życie jest cenniejsze.
Życie jest cenniejsze. No. I tak to właśnie wyglądało. No i co? Później wróciliśmy na tych rowerkach. Jeszcze, no, aha, kurde, kombinowaliśmy, jak zgrać te zdjęcia na ten dysk. Masakra. To tyle z czasu mi zeszło, mam nadzieję, że jakoś to usprawnię.
Ja już patrzę, oni spuszczają do tego jeziora. HLP.
HLP. HLP, ciekawe co to jest, coś to zaraz sprawdzi, wygoogluję, w komentarzu napiszę. Wiesz co mi się wydaje, że to jest HLP? A to nie jest jakiś olej albo paliwo V6 silnik oil, patrz.
HLPP?
Olej hydrauliczny, to do tych ich pomp wszystkich. No. No. I co ja mówiłem? Aha, no i żeśmy trochę zamulili w pokoju, ale Obni namówił mnie, żebyśmy wyszli na ten, jeszcze na wieczór, na miasto. Poszliśmy jakąś... Co?
Fajna woda.
Tak, poszliśmy jakąś świątynię, zobaczyliśmy. No to jest takie łagodne zejście, żeby do topienia się. Zobaczyliśmy jakąś świątynię, ale powiem wam szczerze, że już te świątynie nam brzydną.
100 metrów.
Ile można tych świątyń oglądać, nie? Obni się dziś śmiał, mówi, że tam gdzieś jest świątynię, żeśmy mijali. <laughs> Mówi, ja się nie zgadniesz, co jest w środku, kurde. No Budda musi być siedzący.
No.
Znaczy ta stara świątynia była ładna. Oni mają to, że mają te wszystkie świątynie, one są jakby używane. I ja jakby wchodząc do niej, ja nie czuję tego, że to ma, nie wiem, tam 200, 300 czy tam 700 lat, nie? Właściwie one są, młode są te świątynie. Te, które my widzimy, co są stare takie, to są takie rozsypane kupy kamieni, nie? No więc taka Grecja trochę, nie? Tam też tylko kamienie, kamienie, rozsypane i kamienie.
Tak. Tylko tam to jakoś naprawiali, a tutaj to leży i...
Ale fajnie wyglądało, wiesz, był Budda w środku tej rozsypanej, nie? Był.
Tak.
No i później wróciliśmy jeszcze do kafejki internetowej, wpadłem, żeby właśnie zgrać te zdjęcia na dysk. Poszliśmy spać o 20. I jest następny dzień. I dzisiaj sobie jeździmy skuterem.
Ale to pierwszy raz, pierwszą noc mieliśmy całą przespaną.
No, pierwsza noc cała przespana, Obni mówi, że bardzo chrapałem, ale ja mam katar, gardło, mam flegmę, więc tak to wygląda. Obni, stopery masz?
Znaczy no miałem w nocy.
Miał w nocy, no.
Nie chciałem ja się budzić w końcu wakacje to.
Więc całkiem fajnie. No mówię, dziś skuterkiem jeździmy i teraz się trochę tak zastanawiam. No, plan jest taki, że jutro do Pai jedziemy, jeszcze bardziej na północ, trochę bardziej w góry.
Ale zobaczymy, nie? Może nam się jeszcze coś zmieni. Fajnie się jeździ skuterkiem, ale tam też można skuterkiem pojeździć, nie?
No.
Bo była też opcja, żeby tu najwyższą górę Tajlandii podjechać, nie? Ale to też jest tak, wiecie, 2-3 godziny jechania tam. Nie wiem, Rafał powiedział, że to nie jest wycieczka na jeden dzień, że to trzeba z 2 dni tam. Znaczy, że jechać w jedną stronę, gdzieś tam spać i wracać, nie? Nie wiem, czy to jest prawda. Samochodem by się na pewno dało, skuterkiem może być gorzej. Jeśli to jest najwyższa góra, a my jesteśmy na 300 metrach, to możemy trochę mieć podjazdu. No. Tymczasem my was pozdrawiamy, kurde, i co?
Więc patrz, jak ona jakie miny robi. Żeśmy też robili dobre zdjęcia.
No to ucz się, pokaż jakąś minę masz ulubioną swoją do zdjęcia.
Czekaj, może taką. Czekaj, z nogą.
No, więc... <laughs>
Trzeba popróbować, a nie.
No, dobra.
Zrobię zdjęcie, nie wiem, czy to tutaj w Tajlandii.
<laughs> Trzymajcie się.